Jest super. Jest super. Słyszymy się właśnie z Woodstocku i zobaczcie, idzie do nas piękna Indianka. Cześć! Powiedz mi, czy ty masz coś wspólnego z filmem Avatar?
E, no niewiele, obejrzałam raz.
Raz. Jak ci się podobał w ogóle ten film?
Pierwszą, ten pierwszy, tę pierwszą część.
A nie sądzisz, że to, co masz pod oczami, ten piękny wzór, trochę taki jednak jest z y, Awatara, co?
No może odrobinę.
A stylowa, taka indiańska?
Tak, tak specjalnie, tak, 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 tak.
Jest? Piękna jest, ale utożsamiasz się z jakimś plemieniem konkretnym, czy tak po prostu jesteś y, sama sobie?
Eee, sama sobie.
Sama sobie, no i najlepiej. Załóż, załóż, załóż swój wigwam, naprawdę polecam. E, I może swój klan jakiś indiański, będzie git, nie?
Założę, założę, zapraszam, jak coś to zapraszam. Wymyślimy nazwę razem.
Dobrze, dobrze. E, widzimy się za rok i zakładamy e, nasze plemię, nasze plemię.
Zdecydowanie, tak jest.
Witamy serdecznie Państwa. Jestem Marek, a z nami jest Monika.
Monika?
Właśnie je sobie bułeczkę taką grzybową. Powiedz mi, Monika, czy ta bułeczka jest smaczna?
Jest zajebista.
A coś więcej? Nie wiem, czy ta woń
Grzyby. Ma dobre grzyby.
ma dobre grzyby, tak jest. Ja jakby ktoś się pytał, to mam taką samą bułeczkę, tylko jestem już taki chciwy i pazerny, że zjadłem trzy czwarte sam, zanim wyszedłem jeszcze ze sklepu. Natomiast Monika dopiero zaczęła kąsać.
Tak, dopiero zaczęłam kąsać. Jest zarąbista, naprawdę. Trochę spieczona, ale jest dobra.
Czy ogólnie ten rok Woodstock podoba się?
Tak, tak. Podoba się.
To bardzo dziękuję Monice i widzimy się za rok.
Na pewno. <laughs> Jak dożyję.
Drodzy Państwo, idziemy zobaczyć teraz y, tutaj arcydzieła fryzjera. Ja chciałem zadać dwa, trzy pytania. Powiedz mi, od, od kiedy jesteś fryzjerem?
Od kiedy? O, od wtedy, kiedy zobaczyłem u swojej ciotki, kurwa, jak po prostu strzyże i czesze włosy.
A kiedy to było? Tak mniej więcej. Nie wiem, miałeś trzy lata, pięć?
Jak miałem szesnaście lat.
Tak? I ci się spodobało i zacząłeś czesać koleżanki.
No. Zacząłem, cze- zaczą- zacząłem czesać, y, przycinać, stawiać y, fryzury i tak dalej.
A powiedz jeszcze tylko, y, jaka to będzie fryzura? Czy ona się jakoś konkretnie nazywa?
Ogólnie po prostu irokeza staram się postawić koleżance.
Loka, irokez na loka to będzie. Irokez na loka to będzie, tak, tak.
Na loka czy na loka?
No i na lokach, na naturliż lokach, no.
I powiedz, ogólnie ci się podoba to, co on robi z twoimi włosami?
Bo nie, nie wiem jeszcze tego, ale to ja wchodzę w to.
Wchodzisz w to, w ciemno? Super. Wygląda rewelacyjnie, także
Kurwa mu ufam, tak? Przepraszam, wytniemy to, ale ja mu ufam, ufam.
na spokojnie, nie przejmuj się.
On wygląda tak, że ja mu ufam.
No, też tak sądzę. Super, także miłego Woodstocku, do zobaczenia.
No to cipa.
<laughs> No to cipa. A proszę mi powiedzieć, proszę księdza, będzie wino?
E, może będzie wino, może mi się uda w tym, ro- w tym roku.
No jak, no z- nie, no musi być pewniaczek, będzie wino.
Będzie.
A ile procent?
piętnaście.
O, no to...
Będziemy tutaj upijać ludzi.
Nie będziemy, nie będziemy rozcieńczać, już, już wystarczy, że z wody jest.
Tak, tak. Tak, tak.
Super, dzięki bardzo.